Iza Boryczka, terapia skoncentrowana na emocjach
Sławek Czarnecki, terapia skoncentrowana na rozwiązaniach.
i nasz cykl Skoncentrowani na relacjach. Witamy Państwa.
Dzień dobry.
Iza, mamy dzisiaj temat, który w sumie chyba otworzy nam cały pomniejszy cykl, mianowicie style przywiązania.
Mhm.
O tym się gdzieś dużo ogólnie mówi, ale tak naprawdę zaczynając od początku, co to właściwie jest styl przywiązania? Jak to określić, jak to zdefiniować?
Wiesz, no, grube książki są na ten temat napisane, więc ciężko to będzie w jednym zdaniu powiedzieć, ale jest to fundamentalna dla nas sprawa.
Mhm.
To jest coś bardzo biologicznego w nas, mechanizm, który zapewnia nam przetrwanie. On jest u wszystkich ssaków, nawet u ptaków, już tam kaczki, gęsi i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I ten mechanizm jest wrodzony.
Mhm.
Każdy człowiek, to zawężę to do ludzi, go ma w sobie.
Mhm.
I z tym mechanizmem przywiązania jest tak, że on jest jakby niezauważalny, jak jest wszystko w porządku, czyli jeśli czujemy się bezpiecznie, jeśli figura przywiązania, ta ważna osoba jest bliska, dostępna, responsywna, to nasz styl przywiązania, czy nasz system przywiązania jest jakby zdezaktywowany.
Mhm. Mhm.
Ale jeśli nasza psychika odczytuje sytuację jako zagrożenie opuszczeniem, odrzuceniem, odłączeniem, to zaczyna alarmować.
Mhm.
Ten system przywiązania wzbudza alarm przywiązaniowy.
Mhm.
Jakby się przenieść do czasów takich pierwotnych, to człowiek poza społecznością, poza rodziną, plemieniem, wspólnotą nie byłby w stanie przetrwać.
Trochę na śmierć. No. Mhm.
Tak? Więc ten system przywiązania czuwał nad tym, żeby jednostka się pilnowała grupy, żeby przestrzegała zasad, żeby przypadkiem nie zostać odłączonym, tak, i wyrzuconym poza nawias.
Mhm. Mhm.
I teraz już nie grozi nam brak przetrwania, jak spotka nas jakieś opuszczenie. To zależy oczywiście w jakim wieku, ale no też społeczeństwo jakoś chroni tam sieroty i wdowy. Ale mentalnie czy psychicznie jest to oczywiście równie straszne, bolesne i trudne. I oczywiście te odłączenia mogą być definitywne z powodu opuszczenia, porzucenia
Mhm. Mhm.
dziecka przez rodzica, czy małżonka przez męża czy żonę, ale też mogą być
Mhm.
rozstania czy takie opuszczenia, no, chwilowe odłączenia.
Mhm.
To będzie ten alarm przywiązaniowy wzbudzać.
Mhm.
Jeśli mąż z żoną się pokłócą, jakoś tak bardziej ostro, to już zapewne ich alarmy przywiązaniowe się wzbudzą.
Mhm. Mhm. Właśnie
To jeszcze jedna myśl, że poznajemy to po tym, że się źle czujemy, że jesteśmy zaniepokojeni, że jesteśmy zestresowani, że nam źle, że pewne rzeczy chcemy robić, albo naprawiać, albo uciekać.
Mhm.
No.
Właśnie powiedziałeś, to jest trochę alarm przywiązaniowy, że nie bardzo go widać, kiedy wszystko jest okej, kiedy z nim jest bezpiecznie, no bo mamy ten bezpieczny styl przywiązania, że możemy być i blisko, i osobno, że wiemy, że wszystko jest w porządku, no ale mamy te style pozabezpieczne. Ten taki bardziej lękowy, ten unikający, już zupełnie zdezorganizowany, że okej, kiedy ten alarm się w tych nie do końca bezpiecznych stylach, jak on się wtedy, co się dzieje z tym alarmem, jak on może wyglądać w tych różnych stylach przywiązania, jak to będzie wtedy wyglądało?
Czyli żebyśmy jeszcze mieli porządek w terminach, że system przywiązaniowy, tak, właśnie cały taki mechanizm naszej reakcji na ryzyko opuszczenia.
Mhm. Mhm.
I to, w jaki sposób dokładnie reagujemy, ma związek właśnie już z tymi stylami przywiązania, jakie się u nas wykształcą.
Mhm.
I idealny to jest styl bezpieczny, który jest całkiem jakby no taki rozsądny, harmonijny, no nie szukam słowa, adekwatny.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naprawdę jest opuszczenie, to i osoba bezpieczna się zaalarmuje i zaniepokoi.
Mhm.
Ale w stylach pozabezpiecznych ten alarm jest tak jakby jak fałszywy alarm. Jak mamy, no czy tak jest nadmiarowy. Jak mamy czujkę dymu w hotelach, nie, to czasem się włączają, mimo że nie ma pożaru, bo ktoś tam papierosa zapalił, nie?
Mhm.
No to w tych stylach pozabezpiecznych, no ten alarm jest taki nadwrażliwy.
Mhm. Mhm.
I żeby to opisać, jak te style mogą wyglądać, to najwygodniej byłoby to pokazać na przykładzie dzieci.
Okej.
Tak? Czyli były takie badania robione przez Mary Ainsworth, właśnie dotyczące reakcji dzieci na sytuację opuszczenia przez mamę.
Mhm.
Ten eksperyment się nazywał Strange Situation, czyli taka obca sytuacja.
Mhm.
To na tym, że matka z takim kilkunastomiesięcznym dzieckiem wchodziła do pomieszczenia, w którym był badacz, psycholog i miała za zadanie wyjść na 2 minuty.
Mhm.
Obserwowano, jak zareaguje dziecko.
Mhm.
Dziecko o bezpiecznym stylu przywiązania reagowało w taki sposób, że jak matka wychodziła, to ono okazywało zaniepokojenie, no było takie no, niespokojny, czyli alarm się wzbudził, że jestem w obcej sytuacji, matka wychodzi, no to jest to dziwne, niepokojące. Przy czym to dziecko dawało się uspokoić temu innemu dorosłemu w pokoju. Mama wróci, wszystko będzie dobrze. No, ono było takie napięte i wyczekujące, ale dosyć jakby adekwatnie do sytuacji. Jak w tych 2 minutach wracała, to to dziecko szczęśliwe biegło do niej, wyciągało rączki i się łączyło z nią i jego system przywiązaniowy właśnie się wyregulowywał i uspokajał.
Mhm. Czy taka faktycznie, jak mówisz, adekwatna sytuacja, że kiedy znika ten obiekt przywiązania, kiedy mama znika, no to jestem poddenerwowany, daję się uspokoić i witam się z obiektem życzliwie, kiedy po prostu wróci.
Mhm. Mhm. Tak. I teraz co z kolei w stylu takim lękowym i tym lękowo zaobserwowanym? Czyli można powiedzieć, że to jest styl taki mocno emocjonalny, mocno
Mhm. Mhm.
jakby w silnych emocjach. Jak matka wychodzi, to to dziecko zaczyna straszliwie rozpaczać, histeryzować, dramatyzować i właściwie nie uspokaja się przez cały ten czas.
Mhm.
Ten inny opiekun może próbować koić i pomagać, dziecko nie słyszy, ignoruje i w ogóle nie reaguje.
Okej, ten lęk przed tym opuszczeniem jest tak silny, że nie daje rady go inny obiekt nie jest w stanie go uspokoić.
Tak, tak, rozpacz, rozpacz opuszczeniowa, no, straszna.
Mhm.
Jak matka wróci, to to dziecko dalej się nie jest w stanie ukoić szybko tym powrotem, tylko ją wręcz jeszcze odpycha, chce jakby ukarać, jak mogłaś mnie zostawić, jakby taka dynamika, nie? Idź sobie, nienawidzę cię. No tak troszkę to przerysowuję, tak?
Mhm.
Ale nie ma tego ukojenia, o wróciła, ale fajnie, tak? Tylko jest wściekłość, gdzieś ty była, jak mogłaś mnie zostawić. Dalej emocje.
Okej, czyli po powrocie matki, to jest eksperyment właśnie, że po powrocie matki to nie jest tak, że jest już okej, bo ten obiekt, który odszedł, już wrócił, tylko wręcz jestem zły, że ten obiekt, nie tyle cieszę się z powrotu obiektu, co jestem zły za to, że wcześniej byłem opuszczony.
Tak. Dalej jest dziecko w tej złości, że jak mogłaś mi to zrobić.
Mhm.
I więc tu hamowanie jest bardzo długie.
Okej.
Teraz dorosły z tym stylem też długo hamuje, nie? I też jest mocno emocjonalny jakby w sytuacjach opuszczenia, nie?
Mhm.
Więc to takie dużo dramatów się dzieje. A styl unikający to się tak objawia, że ta matka wychodzi, a dziecko jakby w ogóle nie reaguje i nie zauważa tego wyjścia.
Mhm.
To nie jest prawdą, że nie zauważa, bo tak się zagapiło, tak?
Mhm.
Tylko nauczyło się to ignorować i okazywać obojętność.
Mhm.
Czyli też już przez te naście miesięcy życia to dziecko się do tego niestety w jakiś sposób musiało przyzwyczaić, że jest opuszczane i że reagowanie nie ma sensu, bo tylko traci siły, a i tak nic to nie zmienia.
Mhm. Mhm.
To dziecko domagające się jeszcze ciągle ma nadzieję, że jak tak się domaga i krzyczy, to ta matka jednak wraca. Nie wiadomo kiedy, ale coś tu jest, że trzeba się mocno drzeć.
Mhm.
Okej, że w tym stylu bardziej, tym bardziej emocjonalnym, to jednak jest nadzieja, że kiedy będę krzyczeć, kiedy będę płakać, to ten obiekt przywiązania, ktoś po prostu przyjdzie.
Mhm. To ktoś usłyszy. Znaczy, tak, tak.
Tak naprawdę ta cisza w tym stylu unikającym jest w jakiś sposób jeszcze bardziej przerażająca niż krzyk tego dziecka w tym stylu lękowym.
Tak, tak. To jest strasznie smutne, nie? Czyli tylko właśnie jeszcze powiem, jak to się daje je dalej, że to dziecko się bawi, no tak, tu jest jakby w swoim świecie, tam kątem oka obserwuje, ale nie okazuje reakcji, mimo że w środku jest zestresowane i spięte, ale nie okazuje tego. I jak wraca matka, no to też jest ta obojętność, a wróciłaś, okej, nie?
Mhm.
Jakby nie ma tej radości, nie ma tej reakcji jakiejś takiej na przywitanie, nie? Tylko ono się dalej bawi. I teraz te reakcje mają coś wspólnego, coś takiego wspólnego ze sobą, że jak jest alarm systemu przywiązaniowego każdego z nas, to wchodzi takie trzy fazy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pierwsza faza, alarm i protest. I czujemy ogromny lęk, niepokój, intensywne emocje stresu, nie? I też właśnie w tym fazie protestu może być no też właśnie werbalizowanie tego. Potem jest czarna rozpacz, druga faza, nie? Że ten protest jak już tak wyczerpuje i nie ma, bo jakby no w tym proteście właśnie mamy nadzieję, że jak będę wołać, protestować, no to ta ważna figura przyjdzie i mnie odnajdzie.
Mhm.
Ale to trwa długo i mnie nie odnajduje, to pogrążam się w rozpaczy.
Mhm.
To już jest może mniej intensywna, ale jest w tym jakaś taka apatia, tak? Jakiś taki straszny smutek, no bardzo czarne miejsce.
Mhm. Mhm.
A jak dalej ta ważna osoba nie wraca, to pojawia się taka decyzja, że to wyłączam to. To włączam obojętność, bo inaczej chyba umrę z tego bólu i cierpienia.
Mhm.
I tu przypomina mi się opowieść, tak, ale tu mi się przypomina opowieść pacjentki unikającej, która mówi, że jak właśnie to jakoś tłumaczyłam, jak się to odbywa, to ona mówi, że ojej, przypomniałam sobie moment, w którym włączyła mi się ta decyzja, że nie ma sensu reagować.
To tak trochę obumeram właśnie. Mhm.
Ona nawet pamięta właśnie jakąś taką chwilę. No to pewnie nie była pierwsza taka chwila, ale pierwsza świadoma,
Mhm.
nie? Bo no, te style przywiązania już mają roczne dzieci, tak? Czy tam kilka miesięcy, tak?
No właśnie.
Mhm.
Bo powiedziałeś, że ten eksperyment właśnie, który był w stanie określić styl przywiązania u dzieci, to jest u kilkunastomiesięcznych dzieci.
Tak. Tak.
To znaczy, że ten styl, że już wtedy mamy jakiś styl przywiązania, ten bezpieczny, lękowy, unikający, już coś
Jego zarys, jego fundament.
się tworzy już wcześniej, jeszcze przed kilkanastomiesięczne dziecko jest tak mniej więcej roczne, półtoraroczne dziecko, czyli styl przywiązania tworzy się jeszcze wcześniej.
Wiesz co, no prawda, znaczy, no od pierwszego kontaktu z tą figurą przywiązania, czyli z własną mamą i przez wszystkie kolejne z nią kontakty każdego dnia, dziecko uczy się właśnie tej reakcji, tego przetrwania.
Mhm. Mhm.
I wszystko jest okej, jak mama jest obecna, dostępna, responsywna, zaangażowana.
Mhm.
To dziecko się czuje bezpiecznie, jak zawoła, to ona przychodzi, jak tam zakwili, to ona odczytuje te potrzeby, jest responsywna, tak? Więc tu będzie ten styl przywiązania bezpieczny. On się czuje kochane, akceptowane, ważne, widziane.
Mama odpowiada na każde zawołanie dziecka. To już to przypomniał mi się to badanie o dzieciach z DeMarcos, że one były, kojarzysz to badanie, to było w plemieniu Majów, że dzieci do 6 roku życia były jakieś takie właśnie apatyczne, takie już nie pamiętam do którego roku życia, ale małe dzieci były takie apatyczne, bo one były trzymane praktycznie zupełnie tylko w domu, nie były w żadnym kontakcie z innym, ale tam był kompletnie bezpieczny styl, bo na każdy płacz tego dziecka mama czy jakaś bliska osoba przychodziła i te dzieci, mając bezpieczny styl przywiązania, te wszystkie kwestie takie intelektualne, poznawcze nadrabiały w ciągu kilku lat, gdy wychodziły z powrotem do dzieci innych.
Mhm. Aha, to tylko tu będzie jakieś inne zjawisko, tak? Bo jeśli ta mama odpowiadała, no to okej, ale tu brakowało być może tej stymulacji, tego rozwoju.
Tak, tam był brak stymulacji, bo te dzieci praktycznie nie miały zabawek, nie były w kontakcie z innymi dziećmi, ale miały na pewno bezpieczny styl przywiązania, była natychmiastowa reakcja mamy, jak tylko było jakieś zapłakanie, to mama od razu brała to dziecko na ręce i karmiła.
Mhm.
I mając ten bezpieczny styl, te wszystkie kwestie poznawcze bardzo szybko się nadrabiały, ale to mi się skojarzyło właśnie, mówię tak już zupełnie na marginesie, kiedyś możemy o tym też zrobić odcinek, że jak ważne jest to zareagowanie na każdą potrzebę dziecka.
Mhm. Jeszcze adekwatnie, nie? Tak, tak.
Tak. Mhm.
Bo właśnie, bo zobacz, teraz jeśli z kolei mama sama ma pozabezpieczny styl przywiązania, to jej będzie ciężko być bezpieczną mamą dla swojego dziecka.
Mhm.
Nie będzie miała tych kompetencji, umiejętności.
Mhm.
Nie? I w związku z tym to dziecko będzie doświadczało jakiejś frustracji w tym właśnie dostępie do tej mamy w taki sposób najbardziej optymalny i to będzie no, gdzieś drążyło te reakcje tego systemu przywiązaniowego.
Mhm. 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 Właśnie, jak to się, bo to da się znaleźć sporo tych informacji o tym, że są te trzy style, w sumie jeszcze cztery będzie, to jest zdezorganizowane, że są te style różne, pozabezpieczne style przywiązania.
Że one już w okolicy kilkunastu miesięcy już można je zaobserwować. Wiemy, co się dzieje, żeby był bezpieczny styl przywiązania, czyli adekwatna reakcja mamy od samego początku na potrzebę dziecka. Ale co się w tych pierwszych kilkunastu miesiącach zadziewa, że pojawi się albo ten lękowy, albo unikający styl przywiązania? Co tam może się zadziać?
Wiesz co,
Co właściwie musi się zadziać, żeby doszło do takiej.
w tym lękowym tam jeszcze dziecko ciągle ma nadzieję, że jak będzie mocno krzyczeć, to ta matka przyjdzie. Czyli jest taki hazard, że nie wiadomo, czemu ona raz reaguje, a raz nie.
Mhm.
Ale to może mieć związek, bo na przykład matka jest alkoholiczką też w skrajnych przypadkach. I jak jest trzeźwa, to reaguje, jak jest pijana, to nie reaguje. Nie? Ale jednak czasem reaguje na przykład. No przepraszam, przykład głupi, nie, ale no też...
Nie, bardzo, bardzo czyli że lękowy styl przywiązania pojawia się wtedy, kiedy w tych kilkunastu pierwszych miesiącach życia matka raz reaguje, raz nie reaguje.
Tak, tak. Mhm.
Mm?
I to dziecko nie traci nadziei, że jak będzie przywoływać, no to że czasem to zadziała, nie?
Mm?
Też to może być matka, nie wiem, w depresji na przykład.
Mm?
Ma lepszy dzień, to reaguje, ma gorszy, nie reaguje.
Mm?
Matka po traumach też może być taka, że w pewnych sytuacjach reaguje, a w innych jej te korki wysadza i nie reaguje. No, jest coś takiego. Ale w stylu unikającym tam już właśnie jednak jest jakby takie doświadczenie, że to wołanie nie ma sensu.
Mm? Mm?
Muszę być samowystarczalny, muszę sobie radzić sam. Nie można liczyć.
Mm?
Tam też dziecko doświadcza dużo odrzucenia, dużo opuszczeń.
Mm? Mm?
Nie? Czyli to można powiedzieć, że takie jakby trudniejsze doświadczenia niż w tym stylu lękowym.
Mm?
Też jest tak, że częściej mężczyźni i chłopcy, u nich częściej rozwija się ten styl unikający.
Okej, że częściej styl unikający rozwija się u chłopców.
Tak.
Okej. Że w stylu unikającym te doświadczenia mogą być jeszcze trudniejsze, bo ta matka tak naprawdę, w cudzysłowie nigdy, ale że ona nigdy nie wraca. W stylu tym lękowym jednak co któreś wołanie, ten wystarczająco głośny płacz będzie usłyszany, więc trochę warto płakać, bo może będzie, a to już jest nie warto nawet płakać, bo i tak nikt nie przyjdzie.
Mhm. Tak, tak. No i też w tym unikającym tam jest dużo tego poczucia jednak odrzucenia. Że dużo krytyki, wysokie wymagania, ale to już no może nie w tych pierwszych miesiącach życia, ale potem w wieku szkolnym, nie, że to się tak jakby ustala,
Mhm. Mhm.
że to dziecko doświadcza dużo odrzuceń, no i wtedy się zamyka, nie? No to już nie mam nadziei, że będę przyjęty, no przestaję na to liczyć. No i to potem też się przekłada na tą dorosłość, że w dorosłości też nie liczymy na to, że możemy być wystarczający, że możemy, nie wiem, że ktoś może nas pokochać.
Mhm.
Dzieci się no, mogą czuć niekochane.
To jest takie chyba o dużej ilości wymagań, dużej ilości odrzuceń, krytyki. Też takie trochę zawstydzające coś.
Mhm. No, palący wstyd, nie?
Mm.
Jest coś z tobą nie tak, nie jesteś nie taki. No,
Także lepiej się całkowicie wycofaj,
mhm.
bo i tak nie będziesz, i tak nikt nie przyjdzie, i tak nie będziesz przyjęty, i tak jesteś odrzucony.
No tak, no i to jest straszne, bo każda żywa istota ludzka potrzebuje miłości, akceptacji, przyjęcia jej taką, jaka jest, nie? Jakby każdy jeden człowiek, nie? A tak wiele osób nie dostaje tego. Też tak już w młodym wieku, nie?
Mm.
Kiedy się kształtuje ten obraz siebie, poczucie własnej wartości, podwaliny własnej osobowości.
Okej. To jest teraz takie skojarzenie luźne, na ile ono będzie też trafne, że trochę w tym lękowym stylu, czy w tym takim bardziej lękowym, tym jeszcze mającym nadzieję, bo w tym stylu unikającym też tam jest jakiś lęk u podstawy, ale czy to jest to dobre, że w stylu lękowym jest bardziej lęk, w stylu unikającym jest bardziej wstyd?
Mhm. Wiesz co, to ja bym to tak przetłumaczyła, że osoby lękowe się boją, czy zasługują na miłość, czy jakby to powiedzieć, czy nie zostaną opuszczone, opuszczone. O, tu jest lęk przed opuszczeniem, nie?
Mhm.
Że muszę się pilnować, bo nie wiem, ta figura przywiązania mi zniknie. A w stylu unikającym jest lęk przed odrzuceniem.
Mhm.
Bo to może, to będzie tam ten wstyd, że jestem niewystarczający,
Mhm.
żeby ktoś ze mną chciał być. A u tej lękowej osoby jest, że nie wiem, czy zasługuję, chociaż już to wszystko jest bardzo blisko, ale to są pewne różnice takie nawet jakby w znaczeniu słów.
Okej. Mhm. Że w stylu lękowym to jest bardziej lęk przed opuszczeniem, a w stylu unikającym to jest przed odrzuceniem.
Tak, tak, tak. I teraz tak roboczo mogę powiedzieć, że te osoby dzieci lękowe się czuły opuszczane, a te unikające odrzucane.
Mhm. Okej. No opuszczenie zakłada, że jednak ktoś co jakiś czas jest, no bo żeby opuścić, trzeba być. No odrzucenie zakłada, że kogoś w ogóle może nie być.
No jest w odrzuceniu wrogość, nie? Takie zupełnie przeciwko osobie.
Mhm.
No opuszczenie może być, no dobra, rodzic tam wyjeżdża do pracy za granicę, no i opuszcza swoje dzieci, nie? Też czasem są to mamy też, nie?
Mhm.
Ale no i no, pojawia się i znika, nie?
Mhm.
Jak można to rozpacz, jak wraca, to tam no, po chwili no, tego niezadowolenia, tak, manifestowania tego, jak mogłeś mnie opuścić, no jednak naprawienie relacji.
Mhm.
I za chwilę znowu wyjeżdża, nie? I takie błędne koło.
Okej, bo też możesz też, że właśnie tutaj o tej pacjentce, która stylem unikającym, że ona pamiętała jakiś ten moment, gdzie powiedziała, że już nie ma sensu, że zostałam sama, że to jest tak naprawdę po tych doświadczeniach sprzed kilkunastu miesięcy, czyli tak naprawdę pierwszego styl przywiązania, on się dobrze kojarzy, on się tworzy w pierwszym półroczu życia tak naprawdę, powstają jego zręby.
Tak. W pierwszych 2 latach, no to jest proces pewien, nie? Pogłębiający się. Mhm.
No właśnie, że się później, że ten mechanizm jest cały czas powtarzany niejako, że jego już na tym...
Tak, on już jest zmontowany, on już sobie działa i się tylko utrwala i pogłębia. Mhm. Aczkolwiek też, bo czasem niektórzy mają takie poczucie, czy ja mam taki styl, czy inny, nie? Że tak jakby widzi objawy jednego i drugiego, bo też jest to takie, nie jest takie czarno-białe, że po prostu definicja i już, tylko też jest tak, że z różnymi osobami możemy mieć różne jednak fazy reagowania.
Tak. Okej, czy styl przywiązania może być różny wobec różnych osób później?
Tak, że to jest jakby jakaś taka gra, interakcja, nie?
Mhm.
Czy osoba, no dam przykład, unikająca potężnie może być bardzo przywiązana do swojego psa albo kota.
Mhm.
Nie? A mając unikający styl przywiązania, no powinna unikać wszystkiego, kota też, nie? A tu jakaś taka forma kompensacji, nie? Czy albo osoba unikająca w kontakcie z kimś jeszcze bardziej unikającym, może się okazać, że będzie jednak zabiegać i się domagać.
Co powiedziałaś o tym, że osoba unikająca może być bardzo przywiązana do swojego psa lub kota i to jest też, no bo kot czy pies na pewno nie porzuci.
Mhm. A, no tak.
Że do kota czy psa bezpiecznie jest się przywiązać.
Mhm.
<clears throat> Trochę jest takie skojarzenie moje, że okej, że w tym stylu unikającym bezpieczniej się nie przywiązywać, bo jak się przywiąże, a ktoś wtedy odrzuci, no to to już będzie taki cios w samo serce.
Serce pęknie, tak. No to jest z tego lęku. Z tego lęku.
No. Co, wydaje mi się, że powinniśmy, żeby mam jakiś zarys ogólnie tych styli przywiązania, ale wydaje mi się, że powinniśmy o każdym z nich zrobić osobny, jeszcze osobny, kolejny, kolejny odcinek. I chyba też powinniśmy zrobić taki odcinek o tym, jak te style się do siebie wzajemnie krzyżują, bo też z tego co wiem, często osoby właśnie unikające i lękowe, chociaż wydaje się to paradoksalne, to one jednak się coś do siebie przyciąga.
Mhm. Przyciągają się, tak jest. Mhm.
Że trochę tak, że w jakiś sposób potem późniejsze związki, późniejsze relacje trochę są powtarzaniem tych traum, które coś stworzyło ten styl.
No jak się rzeczywiście osoba unikająca z lękową spotkają, nie, w związku, no to mają trudno,
Mhm.
jeśli nie wiedzą, co się z nimi dzieje.
Dlatego osobiście uważam, że tą wiedzę o stylach przywiązania, o tych mechanizmach to powinniśmy w szkole uczyć już tam w starszych klasach szkoły podstawowej.
Mm.
To jest tak fundamentalne i tak ogromne ma znaczenie dla naszego funkcjonowania w związkach, zdolności do budowania trwałych, dobrych związków. Że to jest ważniejsze od tabliczki mnożenia, nie?
Tak.
Jak żyć szczęśliwie. <laughs>
Ale też tak, żeby nie kończyć takim przygnębiającym akcentem, bo też jak osoba lękowa z unikającą się spotkają, to okej, to one mają trudno, ale też na ile jest możliwe, że osoba lękowa i unikająca się czegoś od siebie nauczą, że osoba lękowa przy unikającej się nauczy, że czasami można zostać samemu i nic się nie stanie, a osoba unikająca od lękowej się nauczy, że bliskość nie jest aż tak przerażająca, bo ktoś jednak nie odejdzie.
Wiesz, nauczą się tylko wtedy, jeśli są otwarci na naukę, jeśli chcą się rozwijać, jeśli chcą się dowiadywać, co się z nami dzieje, co my tutaj wyprawiamy, dlaczego tak to jest, tylko wtedy.
Mm. Mm.
Bo inaczej bez tych refleksji,
Że okej, że to wymaga takiej decyzji, że chce się nauczyć, chce się tak powiedzieć, ale czy to jest w ogóle możliwe, że czegoś się jednak od siebie wzajemnie sobie trochę pokorygują te style?
wiesz co, no musieliby oboje być zainteresowani zdobywaniem tej wiedzy psychologicznej. To jest dosyć łatwe, bo są i te na YouTubie wiele wiedzy, więc niekoniecznie trzeba iść na terapię, można parę książek przeczytać i pooglądać parę tak, filmików na YouTubie czy podcastów.
Mm. Mm.
No i wtedy już mamy <laughs> tak?
Zawsze
I wtedy już mamy jakąś wiedzę, aha, to o to chodzi, nie? Tylko właśnie to już wiedzieć i teraz jak to korygować i co z tym robić, no to dalej jakby sama wiedza wystarczyła, to by nie było gabinetów psychologicznych i terapeutów par.
tak.
Że ta wiedza pozwoli zrozumieć, że to coś mi tu dzwoni, coś tu jakoś coś zaczynam rozumieć, ale już szczegółowe mechanizmy, połączenie tego z własną historią i odblokowanie, to najlepiej, no najprostsza droga to ta terapia.
Mm. Może tak, to może wymagać terapii. I bardziej tak pytałem o tą kwestię, żeby trochę dać jakiejś takiej, wnieść nadziei dla <laughs> naszych widzów, że nawet jak dojdzie do takiej koluzji właśnie lękowo-unikającej, że to nie znaczy, że ta para jest już skreślona i że nic się z tym nie da zrobić, że to jednak może jakoś...
Tak, tak, ale wiesz, ja bym chciała zaapelować do wzięcia odpowiedzialności, nie, za swoją psychikę i psychologię.
Ja to zabrzmi jak... Mm.
Nie? Że jeżeli coś się w kółko powtarza, ciągle lądujemy w tym samym miejscu, nie? I to jest jakieś złe miejsce, to moim zadaniem jest wzięcie odpowiedzialności za to i skorygowanie tego, co jest po mojej stronie.
Mm.
Jeśli to zrobi mąż i żona, partner, partnerka, tak, każdy właśnie solidnie, to przesuną się w lepsze miejsce.
Mm.
Jeśli tego nie zrobią, bo im się nie będzie chciało, albo bo nie wierzę w terapię, co mi tam może pomóc, nie? No to będą tkwili w miejscu, które prowadzi do kryzysu i najczęściej rozstania.
Wydaje mi się, że naprawdę otwieramy po prostu taki mniejszy podcykl o stylach przywiązania, żeby wszystkie sobie omówić sobie, jak one się ze sobą krzyżują. No bo jeszcze poza tymi dwoma, poza bezpiecznymi, poza lękowym, poza unikającym, mamy jeszcze ten straszliwy, zdezorganizowany, gdzie dziecko naprawdę doznawało koszmarnych, koszmarnych. On został odkryty jakoś później, dobrze pamiętam?
Tak, no bo tak się mówi, że to jest 5% populacji, nie? Czyli na szczęście nie tak często to występuje. Często jest to łączone z diagnozą borderline, zaburzeń osobowości. Aczkolwiek moje doświadczenie jest takie, że jeżeli się uda popracować z traumami, tak, i właśnie jakby wpłynąć na ten styl przywiązania, to bardzo łagodzą się te wszystkie objawy zaburzenia osobowości. To jest, można powiedzieć, że źródłem tego jest ten alarm systemu przywiązaniowego, nie? Który szaleje niemiłosiernie, nie? Że jest takie przerażenie przed opuszczeniem, przed jakimiś różnymi lękami.
Iza, bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę. Będziemy jeszcze do stylów przywiązania będziemy jeszcze nieraz, nieraz wracać. Dziękuję za dzisiaj. Dziękujemy Państwu za bycie z nami.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku Skoncentrowanych na Relacjach.